Dzień dobry. Waga na rano sto dwa i trzy. Czyli jest to najniższa waga na tym prepie. Zaraz składam raport do Lukiego i będę się dowiadywał, co robimy dalej w ostatnim tygodniu. Jesteśmy siedem dni do zawodów. Także seven days out. Dobra, słuchajcie, raport został wysłany do Lukiego. Waga na rano, nie wiem, czy wam już mówiłem, była, o nie, pewnie wam pokazywałem, sto dwa i trzy, czyli ekstremalnie nisko, naprawdę. No, to jest moja <laughs> rekordowo niska waga na tym prepie. Luki tak mówił, że właśnie w okolicach stu dwóch się zakręcimy, więc czekam, co mi powie. Wszystko się sprawdziło, tak jak Luki powiedział, tak jest dokładnie co do dnia. Teraz robię swoje śniadanie, bo jest już prawie siódma, więc mam nadzieję, że mi nic w śniadaniu nie zmieni, <laughs> bo będę musiał ciąć później w ciągu dnia, a tego nie lubię. No i co? I tak naprawdę no to zostało nam siedem dni do zawodów, kurde, siedem dni, jak to szybko zleciało, co? Można by powiedzieć, że dopiero zaczynałem prepa, można powiedzieć, redukcję nawet tak naprawdę. Dzisiaj jest sto osiemnasty czy tam sto dziewiętnasty dzień redukcji, a tak naprawdę już się zbieramy na siedem dni do startu, także za tydzień będę o tej godzinie już w zasadzie się pewnie z-, powolutku szykował, żeby się zbierać na weryfikację, także jest grubo. Cóż, robię swoją owsiankę. Powiem Wam, że odkryłem, że płatki owsiane z malinami i z odżywką Fruity Pebbles to jest po prostu sztos. Hardkorowy, także polecam wszystkim serdecznie, kto jeszcze nie próbował takiego połączenia. Ym, gdzie jest sól? Tu jest sól. No i co? No i słuchajcie, czekam, czekam, aż mi odpisze Luki i będę Wam dawał znać, a póki co powolutku zabieram się za jedzenie i słyszymy się później. Dzisiaj nagram dla Was ostatni trening nóg w tych przygotowaniach, także zaczynamy serię seven Days Out. Mój posiłek przedtreningowy: sto gramów płatków owsianych, dwadzieścia gramów masła z pistacji, sto gramów banana, sześćdziesiąt gramów izolatu białka i Maciej na bagło. Maćku, pozdrawiam, jeżeli jakimś cudem oglądasz. Bardzo fajna seria. I lecimy robić ostatnie nogi.
Oh boy, stało się. Słuchajcie, ostatni trening nóg przed zawodami. Nie wiem, czy większość z Was się orientuje, ale generalnie, jeżeli chodzi o kwestię takich ostatnich szlifów przed zawodami, to zazwyczaj te ostatnie nogi robi się na jakieś, w zależności od każdego osobniczego jakby podejścia, ale zazwyczaj od siedmiu do dziesięciu nawet dni, jeżeli ktoś ma bardzo zmęczone nogi, ale zazwyczaj te siedem dni to jest taki standard, w którym te nogi trenuje się ostatni raz, czyli siedem dni przed zawodami. Trening nie jest nigdy już taki na całkowite sto procent. Oczywiście dochodzę do takiego, można powiedzieć, R I R zero i to jest tak naprawdę wszystko. Nie robię już żadnych intensyfikacji, żadnych dropsetów, żadnych jakichś takich serii łączonych, żadnych dodatkowych form, które mogłyby po prostu tylko i wyłącznie dokładać stresu, a tak naprawdę w konsekwencji nie przyniosłyby już żadnych większych rezultatów. Oczywiście objętość jest dość spora, bo robiłem na każdym ćwiczeniu od trzech do czterech serii roboczych, ale no, tak jak mówię, no takiego zera, można powiedzieć R I R, jak teraz ktoś liczy te, te powtórzenia w zapasie, to powiedzmy, że miałem takie zero do jeden powtórzeń w zapasie i to w zupełności wystarczało przy takiej objętości, bez żadnych form intensyfikacji, to naprawdę było to już czuć mocno. To zresztą też widać po ciężarach, że one dość mocno sobie zeszły, ale tutaj nie, nie przejmuję się tym już w ostatnim tygodniu. Przede wszystkim też dla mnie jest ważne to, żeby sobie nie zrobić krzywdy w ostatnim tygodniu, żeby te nogi mocno przepompować, przepracować, żeby one były pełne, ale bez jakiegoś tam większego ryzyka. W poniedziałek mam masaż, więc będziemy te nogi jeszcze dopieszczać, że tak powiem, rozbijać. Będą też kaftany, czyli ten limfatyczny masaż. Bardzo fajna sprawa w ogóle przed zawodami i cały rok muszę to teraz robić, bo to naprawdę robi świetną robotę. Aż sobie nawet nie zdawałem z tego sprawy. Wcześniej te, te kaftany na nogach miałem może kilka razy, ale odkąd mam teraz możliwość w klinice Twoje Zdrowie robić sobie dosyć częste sesje tego typu, to naprawdę z tego korzystam i powiem Wam szczerze, że myślę, że to bardzo mocno wpłynie też na, na jakość moich, moich nóg na scenie. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. Tak naprawdę w tym momencie już po tym dniu nóg nie będę ciężko, w zasadzie w ogóle nie będę ruszał tych nóg, więc one sobie już teraz tylko odpoczywają.
W przy tym tygodniu przyszłym chcę dwa razy się właśnie udać do fizjo, tak żeby się jeszcze odświeżyć, że tak powiem, i w zasadzie będziemy gotowi do tego, żeby już wychodzić na, na scenę. W jutr, dzień, w dniu jutrzejszym, czy dzisiejszym, jak to oglądacie, mam klatkę. Następnie w poniedziałki, jak zawsze, jest dzień wolny od treningu. Następnie we wtorek będę robił plecy, w środę będę robił barki i w czwartek symbolicznie przepompować jeszcze tylko ramiona. I to będzie tyle treningu, jeżeli chodzi o ten tydzień. Także też postaram się Wam oczywiście nagrać, ile dam radę to wszystko ogarnąć. Natomiast nie będą to żadne treningi, które są jakieś super wymagające, po prostu objętościówka taka, żeby przepompować krew przez ciało, taka, żeby też z tej stymulacji utrzymać tą syntezę białek mięśniowych też. I tak naprawdę to wszystko. Już pod koniec nie ma co kombinować, nie ma co wymyślać. Wszystko, co już miało być zrobione, zostało zrobione. Teraz tylko trzeba dowieść ten pakiet na scenę. I tak ta forma jest już naprawdę dobra, mimo tego, że nie jest to forma docelowa, bo pamiętajcie, że to są tylko zawody regionalne, a za trzy tygodnie będę startował, próbował o kartę pro walczyć, więc wtedy ten, to będzie zdecydowanie dla mnie ważniejszy start. I na ten start właśnie za trzy tygodnie się docelowo szykuję, także ta forma i tak nie jest jeszcze stuprocentowa, na razie tylko tak bardziej testujemy z Lukim to wyjście, bo i tak musiałem wyjście zrobić regionalne, więc wyszło to dość idealnie. No i myślę, że, że mogę być dobrego, dobrej myśli. Myślę, że mogę być dobrej myśli. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie na ten moment powolutku Was opuszczam. Widzimy się w dalszej części materiału. Postaram się Wam w tym ostatnim tygodniu nagrywać więcej ciekawostek, nagrywać to, to jak jem, nagrywać to jak piję. Trochę może pogadamy sobie o takim mentalnym też podejściu, trochę sobie pogadamy o tym, jak to jest na prepie, bo wiadomo, jak się zwiększa woda, gwałtownie sól i tak dalej, to i ta diureza jest napędzona i się sika cały czas i to jest dla niektórych osób też bardzo ciężkie. No i generalnie mam nadzieję, że, że ktoś sobie coś z tego wyciągnie. Oczywiście nie będę zdradzał wszystkiego, bo tak jak już mówiłem kiedyś, jest to wartość intelektualna Lukiego i ja to szanuję i nie chcę też tutaj jego jakichś patentów i rad zdradzać. Natomiast myślę, że taki ogólny zarys Wam przedstawię. Pamiętajcie tylko, żeby nie brać absolutnie z tego jakiś, jakiegoś przykładu, dlatego że naprawdę Peak Week to jest bardzo, bardzo indywidualna kwestia i tak jak już teraz na przykład z Lukim mam tylko rozpisane na najbliższe trzy dni wszystko. Od środy już muszę złożyć raport i będziemy wszystko dostosowywać i tak to mnie powinno wyglądać u, u dobrego trenera. Jak ktoś Wam pisze zalecenia na Peak Week, tydzień przed czy dwa tygodnie przed, to uciekajcie od takiego trenera, bo coś tam jest na grubo nie tak, jak powinno być. Powinno się reagować na bieżąco ze wszystkim i tak też u Lukiego jest, więc generalnie bardzo możliwe, że rzeczy, które ja teraz mówię, ulegną zmianie, bo to jest wszystko naprawdę bardzo, bardzo płynne i takie też być powinno. Więc tyle, słuchajcie, kończę przywodzicielami, odwodzicielami, mimo tego, że normalnie ich w planie nie mam, bo w poniedziałek, a czy we wtorek normalnie bym robił przywodziciele, odwodziciele tył uda, ale w związku z tym, że już nie robię w ogóle nóg, to wrzuciłem dzisiaj, tak samo jak ze zwiększoną objętością na tył uda dzisiaj zrobiłem cztery serie zamiast jednej z podwójnym dropsetem, więc na tym kończymy na dzisiaj trening i słyszymy się w dalszej części materiału. Dobra, ja wróciłem z treningu, jest tutaj przede mną moja owsianka. sto gramów płatków owsianych, dwieście gramów borówek, sześćdziesiąt gramów izolatu. Mój posiłek potreningowy. No i co? I muszę Wam powiedzieć, że dostałem zmianę od Lukiego. Od jutro zaczynamy protokół peak weeku. Woda um, się troszkę zwiększa, sól trochę zwiększamy yy, i wszystko standaryzujemy. No i jeżeli chodzi o dietę, to węgle troszkę w dół, tłuszcze trochę w górę, ale dokładnie wszystko Wam pokażę, co i jak e, jutro, bo nagram Wam po prostu dzień jedzenia i tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Jutro robię też ostatni cardio na tym prepie i do, tej, do, do zawodów już zostają tylko i wyłącznie kroki, także tak to wygląda. Zajadam, bo jestem trochę głodny już i słyszymy się później. Pomyślałem, że troszkę więcej będę nagrywał w tym ostatnim tygodniu. Muszę sobie teraz podładować telefon i zrobię sobie jeszcze z tysiąc kroków przed kolejnym posiłkiem. A kolejny posiłek to będzie po prostu dwieście pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i sto pięćdziesiąt gramów cukinii. Teraz tej cukinii jem dosyć dużo, dlatego że jest to po pierwsze węglowodan, który, znaczy węglowodan, yy, warzywo, które mi się bardzo dobrze trawi, a po drugie jest bardzo super mało kaloryczne, no i uwielbiam smak i teksturę, yy, więc, więc to jest takie dla mnie yy, idealne warzywo. Czekam na jutrzejszy dzień, bo jutro będzie trochę więcej tłuszczu, jak Wam mówiłem ostatnio, te tłuszcze naprawdę <laughs> ostatnio jakoś tak chodzą za mną, także tak. A z tyłu, jak widzicie, będę oglądał dzień ostateczny z Arnoldem Schwarzeneggerem. Sylwia wyjechała do rodziców, bo przyjechała jej siostra, więc generalnie mam chatę dla siebie.
Ale niewiele z niej skorzystam, ponieważ nie mam i tak mocy, żeby cokolwiek porobić. Nawet jakbym chciał zrobić grubą imprezę, to nie chce mi się podnosić telefonu, żeby po kogokolwiek dzwonić. <laughs> Dobra, słuchajcie. Powolutku kończę na dzisiaj. Wkładam rzeczy do zmywarki. I słyszymy się jutro na lekkim rozpoczęciu, można powiedzieć, przygody. Bo jutro startuję z Peak Weekiem. Jutro woda jest już w standardzie dziewięć litrów, sól czternaście gramów dziennie. No i tak to powolutku będziemy pchali do przodu. Wszystko się okaże, jak to będzie wyglądać na scenie. Ja jestem bardzo dobrej myśli, powiem Wam szczerze, że siły już jest coraz mniej, ale coraz więcej woli walki, więc to jest najważniejsze. Jutro zaczynamy od nowa kolejny dzień. Jutro ostatnie trzydzieści minut cardio, z tego się cieszę najbardziej, bo już cardio mam dość, mimo tego, że robię cały rok i mi to nie przeszkadza, tak jakoś tak, nie no, pewnie będzie dziwnie bez cardio, <laughs> ale spokojnie, znajdziemy na to rozwiązanie również. Kroki zostają dziesięć tysięcy, więc może z rana będę po prostu nabijał troszkę więcej kroków. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj. Mam nadzieję, że ta seria siedem, siedem, seven Days Out yy, będzie ciekawsza niż cała redukcja. A póki co dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej, za co będę bardzo wdzięczny. Oraz jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć, do używania mojego kodu Olszewski na stronie ProPeptydy lub gymshop kropka p l, jeżeli chcecie kupić pepki lub suple. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.